Maniacy, witam Was w kolejnym poradniku z zakresu edycji tworzenia map dedykowanych do symulatora farmy i jeszcze dwa tysiące siedemnaście, bo jak wiecie, już niebawem, znaczy nie tak wcale niebawem, bo około roku wychodzi kolejna wersja F S A. W następnym odcinku może zdradzę Wam parę szczegółów, które udało mi się ustalić, co tam w tej nowej wersji będzie się miało zmienić. A dzisiaj zapraszam Was do poradnika, w którym postaram się Wam wyjaśnić, jak tworzyć pola oraz dodać do nich opcję kupowania podczas naszej rozgrywki albo opcję wykonywania misji dla innego gospodarza w celu zarobienia pieniążków. Na początek, jeśli macie mapę bez e, zakładki z polami, musicie otworzyć sobie oryginalną mapę w Giants Editorze i z zakładki tutaj wybrać pola. To jest to. Następnie eksportować to sobie do swojej mapy. Tak jak ja mam tutaj, to są pola. Zapisujemy. Następnie przechodzimy do swojej mapy i te pola importujemy na naszą mapę, czyli tak, import, wybieramy zakładkę pola, importujemy. Następnie odnajdujemy tą zakładkę, to jest ta zakładka, zaznaczamy ją i z zakładki skrypty F S siedemnaście mapa klikamy na tą ostatnią opcję. Dzięki temu tej opcji pokażą nam się na mapie takie niebieskie obszary. Są to obszary, na których będzie jeździł pracownik oraz na których my będziemy mogli wykonywać czynności polowe. Jeśli tych obszarów by nie było, możemy wtedy tak jakby jeździć i tworzyć pola po całej mapie. Jeśli te obszary są zaznaczone, pracownik nie będzie wyjeżdżał poza pole i będzie wykonywał zadania tylko w tych wyznaczonych obszarach, ale też te obszary są niezbędne do tego, żebyśmy mogli dodać opcję zakupu pola oraz opcję wykonywania misji. Na potrzeby tego poradnika stworzyłem tutaj takie trzy malutkie pola. Pierwsze, drugie i trzecie. I już przechodzimy, tłumaczę Wam, o co w tym wszystkim chodzi. Wchodzimy do tej zakładki z polami. Ja na tą chwilę mam ich tutaj trzynaście. Wybieram sobie pole trzynaste. To jest właśnie te pole, na którym mamy ten niebieski obszar już tak jakby zaznaczony. No, przesuniemy go na razie tutaj.
Podniosę go też wyżej, jak widzicie, podnosi się nam tylko ikona, sam trigger. Ten niebieski obszar zostaje tak jakby nad samym terenem. I teraz tak, co mamy w zakładce z polem? Możemy sobie numerować pola, jak sobie tylko życzymy. Tutaj w tej zakładce name w atrybutach możemy zmienić to numer na dowolny, jaki tylko zechcemy. U mnie będzie to pole trzynaste. Mamy tutaj zakładkę z triggerem. Mamy tutaj zakładkę z trzema rogami. Za chwilę wytłumaczę, do czego to będzie służyć. I mamy też map identyfikator. Jest to identyfikator, który będzie w P D A pokazywał, gdzie dane pole się znajduje oraz pokazywać będzie jego nazwę, czy to będzie numer, czy to nazwa. Wszystko zależy już od Was. I teraz tak, jak już mamy sobie te pole, to ten trigger do kupna pola przesuwamy tak, żeby stał obok naszego pola. I co ważne, jeśli chcemy, żeby pojazdy, które po podejściu na przykład do tego, do tej ikony i wybierzemy misję i chcemy, żeby te pojazdy stały przodem do, do tego pola, to ta ikona kupowania, ten trigger musi być niebieską strzałką w kierunku naszego pola. Samą tabliczkę ja zmieniłem na taką, żeby była jak najbardziej pod moją mapę. Możemy sobie ustawiać dowolnie, jak tylko sobie chcemy, ale jeśli chcemy, żeby ten trigger ustawił nam maszyny startowe do, do zrobienia misji w kierunku pola, to ta strzałka musi być tak samo w kierunku pola. I pamiętajcie, żeby nieco odsunąć sobie od krawędzi pola, yy, wtedy te maszyny nie będą stały na polu, a będą stały przy krawędzi. Następnie musimy zaznaczyć obszar roboczy tego pola, tak żeby tą misję wykonać tylko na polu, a nie poza jego granicami. I to jest właśnie ten niebieski tutaj kwadrat. I już Wam pokażę, na czym to polega. Możemy sobie go przesunąć w całości na, na dane nasze pole, ale powiedzmy, że nie będzie on idealnie pasował kształtem do naszego pola. I od tego są właśnie te trzy rogi. Dzięki nim sobie przesuwamy pierwszy róg tak, żeby mniej więcej idealnie pasował do rogu naszego pola z jakąś tam zakładką, no, marginesem, żeby te rośliny też nie wystawały poza obszar naszego pola. Ja powiedzmy zostawię sobie tyle. Przejdźmy do drugiego rogu. Drugi róg jest tutaj. Tak samo przesuwamy sobie w jakimś stopniu. Dociągamy też tutaj. Sprawdzamy linię. Jest idealnie, moim zdaniem. I trzeci róg.
Przesuwamy sobie w tą stronę, lekko może jeszcze do tyłu. Myślę, że też jest w miarę idealnie w ten sposób. Tutaj ustawiamy ten identyfikator, ustawiamy na środku pola. Dzięki temu w P D A mniej więcej będzie wyświetlać się nam na mapie lokalizacja tego pola. I teraz tak. Jest to pole, które, dajmy na to, ma dwa i pół hektara. Jak wiadomo, no, taki mały plac nie może mieć takiej wielkości, więc z powrotem zaznaczamy całą zakładkę Fields. Wchodzimy w zakładkę Skrypty, F S siedemnaście, mapa i wybieramy drugi skrypt, czyli skrypt odpowiedzialny za mierzenie wielkości pola. Zobaczcie, tamte pole miało z dwa i pół hektara. Zaraz klikniemy, żeby nam zmierzyło. Przejdziemy z powrotem do tego pola i tu nam pokazało prawdziwą wartość tego pola. Jest to zero przecinek zero sześćdziesiąt osiem setnych hektara. I to by było praktycznie na tyle, jeśli chodzi o samo stworzenie pola. Dzięki takiemu stworzeniu po włączeniu rozgrywki mamy możliwość kupić te pole. Jeśli chcemy, żeby to było pole startowe, już Wam pokazuję, jak wykonać pole startowe. Zduplikuję te pole. kontrol D. Widzicie, stworzyło nam się drugie pole. Zmienię tylko nazwę na pole numer czternaście. Przesunę je sobie na to pole obok, dopasuję kształtem, dopasuję mniej więcej kształtem sobie do, do samego placu pod tym polem. Ok, myślę, że będzie ok. I teraz tak, pole trzynaście będzie to pole, na które będziemy mogli wykonywać misję oraz je kupić. Ale jeśli chcemy, żeby pole numer czternaście było nasze, to do tego pola musimy dopisać pewną komendę. Na razie ja ją usuwam na potrzeby poradnika i musimy tak stworzyć komendę I tutaj w atrybutach wpisujemy coś takiego. Owned by player. I tutaj typ wybieramy pierwszy, dodajemy. I jak widzicie, pojawiła nam się e, możliwość odznaczenia tego. Jeśli odznaczymy, te pole już będzie nasze i w P D A będzie e, ono oznaczone jako pole czternaście i będzie świecić na zielono. Jeśli odznaczymy to z powrotem, będzie to pole, które będziemy mogli kupić na naszej mapie i wykonywać na nim misję. Ja sobie zaznaczę, żeby to pole było nasze. Obliczę jeszcze na nowo wielkość, bo może troszeczkę się różni niż tamto. No nieznacznie troszeczkę się różni. I jeszcze Wam pokażę, co robić, jak pola będą o różnych kształtach, powiedzmy takie jak to. Kolejny raz sobie duplikuję, kontrol D, pole numer czternaście, zmieniam to na numer piętnaście. W sumie nie zwróciłem uwagi, że tutaj ta tabliczka nam troszeczkę jakby lewituje. Tak samo w polu numer piętnaście. Identycznie jak w poprzednich polach. Dopasujemy pierwszy kształt. Jest to dość pracochłonna czynność, no ale jak chcemy mieć w miarę realnie to zrobione, to niestety musimy to wykonać. Ok. No jak widzimy, część tego pola nie jest okryta tym niebieskim obszarem, dlatego też zaznaczamy tutaj corner zero jeden podkreśnik jeden, duplikujemy i koniecznie musimy zmienić nazwę na nie zero jeden, a zero dwa. Następnie przesuwamy i zostawiamy to w taki sposób, żeby mniej więcej tutaj jedno na drugie nam zachodziło. I oczywiście zaraz ja tylko jeszcze jedną rzecz muszę sprawdzić. Tak, tutaj tak samo musimy zmienić sobie na zero dwa w każdym jakby rogu. Gdybyśmy tych rogów mieli trzy, to tak samo zmieniamy na jeden, dwa i trzy. I powiedzmy, że tak to będzie wyglądać. Oczywiście mapę zapisujemy i za chwilę sprawdzimy w grze, jak to wygląda. Jak widzimy, przed polem, które nadaje się do zrobienia misji i zakupem, czyli to było pole trzynaście, mamy możliwość wykonania tej misji oraz zakupu tego pola. I tak jak mówiłem, niebieska strzałka pozwala nam ustawić te maszyny przodem do, do pola. Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda mniej więcej na mapie. Tutaj jest y, akurat P D A z oryginalnej mapy, ale tak jak no, w tej chwili y, trzynastka świeci na zielono, ponieważ wykonuję misję. Muszę tak jakby z tej misji zrezygnować. Jak widzimy, tutaj trzynastka jest jako biała cyfra, więc jest to pole, które możemy sobie zaznaczyć i odwiedzić, wykonać misję bądź kupić. Natomiast pole czternaście i piętnaście jest to pole startowe, które mamy jako swoje pole i tutaj tych tabliczek nie będzie widać. Możemy z tym polem zrobić co tylko sobie chcemy. Mam nadzieję, że poradnik jest w miarę zrozumiały dla Was. Gdybyście mieli jakieś problemy, możecie pisać na fanpage'u, możecie też pisać na, na maila. Może czasami odpowiedź, zanim do Was odpiszę, potrwać, ale każdemu staram się w miarę odpisywać, nawet jeśli nie potrafię rozwiązać problemu, to po prostu piszę nie dam rady, żebyście szukali u kogoś innego.
I to na tyle. Trzymajcie się. Cześć. Siema.